Cześć, tu Dominika.
I Agata.
Witamy w naszym podcaście.
Na babski rozum.
Znowu się zacięłam, ale dobra. <laughs>
Dobra. <laughs>
Dzisiaj kontynuujemy temat jedzenia. W naszym ostatnim odcinku rozmawiałyśmy dużo o aferze z jedzeniem robactwa i postanowiłyśmy trochę kontynuować temat jedzenia, rozmawiając o sprawie, która mniej w naszym kraju, mniejszym echem się odbiła niż zmuszanie ludzi do jedzenia robaków przez Unię Europejską, ale bardzo była, że tak powiem, ta sytuacja głośna, znaczy dotyczyła Wielkiej Brytanii, więc tam oczywiście na wyspach wszyscy o tym rozmawiali i pewnie dalej rozmawiają, no ale że jest dosyć duża grupa polonijna w Wielkiej Brytanii, no to Polaków też to dotyczyło i było wiele jakichś tam postów na Facebooku i od Polaków z Wielkiej Brytanii, że sytuacja jest taka, że brakuje tam świeżych warzyw i owoców.
Mhm.
Mniej więcej cała historia się zaczęła dziać koło 20 tego, kiedy takie duże sieci spożywcze zaczęły po prostu racjonować świeże warzywa i owoce. Głównie pomidory. Pomidory były jednym z takich produktów, który był, no po prostu bardzo go brakowało.
Tak.
Też, że tak powiem,
To już tam, przepraszam, że tam papryka chyba była.
papryka też i ogórki, pomidory, znaczy jakby do mnie ta historia dotarła poprzez pomidory, dlatego że po prostu rzadko o tym myślimy, ale pomidory są bardzo dużą częścią naszej diety.
O, właśnie. Pomidory był na pierwszym, no.
One się pojawiają w bardzo wielu pokarmach. My oczywiście w Polsce mamy zwyczaj jedzenia świeżych pomidorów i w lecie krajowy malinowy wiadomo, że jest najlepszy, ale ketchup, przecier pomidorowy, który jest potrzebny do pomidorówki, przecier pomidorowy się dodaje do kapuśniaku, do gulaszu, wszędzie i wiesz, pizza.
Mhm. Tak. Tak, w sumie jesteśmy dosyć pomidorowi.
Tak, no ale wiesz, sos do pizzy, sos do makaronu, naprawdę jako społeczeństwo, nie tylko polskie, ale jako w ogóle taka nasza zachodnia cywilizacja, po prostu jemy dużo pomidorów, tak?
Tak. Na kanapki. Mhm.
I nawet jeżeli nie w formie świeżej, to po prostu jemy ich dużo i nagle okazało się, że w Wielkiej Brytanii zaczęło ich brakować. I powód, dla którego ja jakby miałam potrzebę pogadania o tym z tobą w naszym podcaście, jako kontynuacji tematu o robakach, był taki, że no po pierwsze oczywiście od razu powstało, wiesz, wiele teorii spiskowych i totalna dezinformacja, dlaczego brakuje tych warzyw i owoców, czyja jest wina, kto na kim się mści i w ogóle Unia Europejska zła, dobra i tak dalej.
Tak.
A drugi powód jest taki, że jest to takie jakby trochę, wiesz, mikrolaboratorium, tak? Wielka Brytania znalazła się w takiej sytuacji z brakiem warzyw i owoców, świeżych warzyw i owoców z tego powodu, że jakby no złożyło się tam kilka czynników i oczywiście to, że oni nie są częścią Unii Europejskiej, było jednym z tych czynników.
Tak.
Ale takie braki jedzenia, czy w ogóle braki podstawowych produktów, tak? Bo dla nas, powiedzmy sobie szczerze, podstawowym produktem jest też, nie wiem, mydło i papier toaletowy, których na przykład brakowało w Stanach, jak się zaczęła pandemia, bo ludzie wpadli w panikę i po prostu bardzo szybko takie braki powodują konflikty, które eskalują do tego, że po prostu, wiesz, nagle w biały dzień, wiesz, w sklepie spożywczym dochodzi do rękoczynów między ludźmi, którzy wyglądają na zupełnie kulturalnych i dobrze wychowanych, a oni się biją, bo po prostu potrzebują pomidora albo mydło. I niestety, no może to będzie taki odcinek jakiś bardzo apokaliptyczny, no ale z różnych powodów, z tego, co się dzieje na świecie i mam tu na myśli i wojnę w Ukrainie, i zmiany klimatu, i kryzys gospodarczy, który jest następstwem zarówno wojny, jak i pandemii, jak i zmiany klimatu, jest to, że tego jedzenia w takiej lub innej formie może nam zacząć brakować.
Tak.
Może nie długoterminowo, ale właśnie może się okazać, że będą takie okresy, że jakiegoś rodzaju jedzenia czy podstawowych produktów nam brakuje, albo tak jak teraz w wyniku inflacji, że robią się tak drogie, że musimy sobie ich zacząć odmawiać i co z tego, że są na półkach, jak nas na nie nie stać i one się tam psują na tych półkach.
Tak. Mhm.
Więc jest to taka jakby, wiesz, możliwość zajrzenia w przyszłość. Jak to może fatalnie wyglądać, jak nam zacznie brakować jedzenia. I dużo tej dezinformacji i tych wszystkich takich teorii spiskowych, które w takich sytuacjach zaczynają krążyć w internecie i w mediach, wynika z tego, że jakby my się bronimy przed tym, żeby nam czegoś brakowało, ale nie zdajemy sobie sprawy z tego, że po prostu niestety system, jakim jest Ziemia i nasze społeczeństwo i to, jak funkcjonuje świat i jak rośnie jedzenie i skąd się bierze, jeżeli będzie trzeba, to sam nas zatrzyma.
Mhm.
W sensie po prostu, jeżeli w pewnym momencie ten nasz ekosystem ziemski stanie się niewydolny, no to po prostu możemy się kłócić i robić i wymyślać teorie spiskowe, ale to w ostateczności nie zależy od polityków ani od bogatych ludzi, tylko od tego, czy jest woda i jest gleba i jedzenie ma gdzie wyrosnąć. Więc no, może taki trochę długi wstęp zrobiłam, ale jest to dla mnie taki temat bardzo ciekawy i intrygujący, bo myślę, że to, co się właśnie dzieje na wyspach, jest dla nas taką możliwością zobaczenia no, nieładnej przyszłości, nie?
No tak, to się zgadzam, że to jest jakby taki właśnie ciekawy podgląd na to, jak to wszystko może się rozwinąć, bo to, że te ceny i w ogóle lub brak tej dostępności w ogóle tych poszczególnych produktów zaczęły wynikać również z tych jakby tak naprawdę rzeczy, do których sami doprowadzamy, czyli do anomalii pogodowych. Czyli to, że na przykład w Maroku oraz w Hiszpanii, skąd głównie w trakcie zimy sprowadzamy chociażby pomidory, po prostu była bardzo zimna zima, jak na tamte regiony.
Mhm.
I w związku z tym, że mamy jeszcze dodatkowo kryzys energetyczny, czyli daje to nam to wysokie koszty ogrzewania tych wszystkich upraw, tych wszystkich szklarni.
Mhm.
Plus do tego te niskie temperatury, no to wszystkie ceny poszły w górę, a na dodatek, żeby jeszcze do tego sobie dołożyć, euro też poszło w górę, co ogólnie spowodowało dodatkowe jeszcze koszty, które nakładają się na to wszystko, o czym przed chwilą jeszcze tutaj mówiłyśmy, co powoduje to, że na przykład nagle w twoim sklepie może zabraknąć tych warzyw i owoców, które tak naprawdę są sezonowe, ale dzięki temu, że mamy XXI wiek i szklarnie i rozwinęliśmy te uprawy tak, żeby móc zimą zjeść pomidora, to ogólnie nie jest to naturalne, że zimą jemy, tak, te pomidory. Bo jest to nie jest, że tak powiem, naturalnie występujący w tym okresie pomidor.
Tak.
Dopiero, no i teraz wszyscy, o no dobra, no to teraz gdzieś tam chyba na początku kwietnia, to z tego co tam czytałam, no to pomidory mamy wtedy z Holandii, no to mamy szansę na to, że, bo u nas odbiło się za to tym, że ceny u nas mocno poszły w górę, czyli w pewnych miejscach zabrakło, a w pewnych miejscach, w pewnych krajach, tak jak u nas, te ceny kosmicznie wywindowały w górę.
Mhm.
No i to właśnie bierze się z tego wszystkiego, co powiedziałyśmy i jakby oczywiście, że tutaj Wielka Brytania stała się takim, powiedzmy, że najbardziej troszeczkę z drugiej strony hardkorowym wydaniem, bo tam po prostu tego zabrakło, a już wiemy, co się dzieje, jak czegoś braknie w sklepach, więc tak naprawdę może my to mamy, ale za to jakiej to jest, w jakiej to jest cenie.
Tak.
Bardzo wysokiej, no.
No, w Wielkiej Brytanii, tak jak powiedziałam, nałożyło się na siebie kilka czynników i właśnie tą pierwszą teorią spiskową było to, że to Unia Europejska, bo tu właśnie ta część tego konfliktu i to, co mówiłam, jak to wpływało na Polaków na wyspach, że jakby wiesz, wszyscy mówią, no dobra, ale w Polsce są pomidory, w Hiszpanii są pomidory, dlaczego ich nie ma w Wielkiej Brytanii?
Mhm. Tak, tak, oczywiście tak. O, będzie teraz nie będziecie jeść pomidorów w Anglii. Tak, tak.
No więc oczywiście spisek Unii Europejskiej.
Tak.
No i jakby nie jest to, myślę, spisek, tylko jest to tak, że Unia Europejska, która ma, znaczy nie ma cła, tak? Nie ma cła i kontroli, jak transportujesz czy czymś handlujesz w Unii Europejskiej.
Mhm. Tak.
Więc po prostu nawet jeżeli to jest z Maroka, no jak to jest, jak jeżeli to są produkty z Holandii, produkty w sensie warzywa i owoce, no to w ogóle w Unii Europejskiej łatwo jest je dystrybuować i tanio i nie płacisz żadnych dodatkowych opłat i po prostu to dystrybuujesz.
Tak. Tak.
Dojechanie z tym do Wielkiej Brytanii ponownie zwiększa koszty i musisz się użerać z dokumentacją, z celnikami i tak dalej, więc przy małej ilości warzyw i owoców producentom nie opłacało się tego wozić do Wielkiej Brytanii, ich nie obchodziło, że Brytyjczycy chcą pomidorów. Oni wszystkie pomidory, które mieli, sprzedawali w Europie i jakby Wielka Brytania ich nie obchodziła i nie był to spisek Unii Europejskiej, tylko było to to, że Unia Europejska, no taka jest jej idea, jest to wspólnota, która powoduje, że pewne rzeczy są dla nas tańsze i łatwiej osiągalne, Co nie znaczy, że obecnie warzywa i owoce nie są drogie, ale jakby no właśnie są jeszcze dostępne, bo jesteśmy częścią większej wspólnoty, która dba o te nasze takie niektóre interesy, nawet jeżeli czasami pozwala na świerszcze w jedzeniu.
Tak. Mhm.
I po prostu jednak to bezpieczeństwo żywnościowe jest w jakiś sposób bardziej zabezpieczone, a w tym momencie Wielka Brytania, która na własne życzenie odstąpiła od tego układu, no jakby Bruksela czy nikt w Unii Europejskiej nie ma interesu martwienia się o to, czy w Wielkiej Brytanii mają pomidory. Oni się martwią o to, czy w Unii Europejskiej są pomidory, więc jakby ja to rozumiem, tak?
No tak. Oczywiście.
I z tego tytułu, znaczy jakby z tego powodu ja dostrzegam wartość bycia w większej wspólnocie państw, bo po prostu pewne nasze interesy są zabezpieczone i możesz się kłócić o to, że u nas jest tam droższa benzyna albo droższy telewizor, no ale wiesz, ale Polacy na wyspach może więcej zarabiają, ale pomidory musimy im z Polski wysyłać, nie? <laughs> Więc jakby, no, to jest, wiesz, jakby jedna część tego konfliktu i dlatego ta Wielka Brytania stała się tym takim przykładem, jak to może wyglądać, bo na nich po prostu zadziałało więcej czynników i nas to nie dotknęło z tego względu, że w jakiś tam sposób się chronimy, ale jeżeli tych warzyw i owoców będzie jeszcze mniej, bo będą kolejne anomalie pogodowe albo będą kolejne kryzysy i pamiętajmy, że no nadal trwa wojna w Ukrainie, a Ukraina to był wielki lęk zeszłego roku, że przecież Ukraina jest dostawcą pszenicy dla, wiesz, połowy Europy i Turcji i wszyscy nagle, wiesz, czy my będziemy mieli mąkę na chleb, tak?
Tak, tak. Tak, tak.
Więc jakby to, co się dzieje na świecie i pod względem przyrodniczym, i pod względem politycznym, no nie sprzyja temu, żeby jedzenia było coraz więcej i żeby było coraz tańsze, a niestety brak jedzenia, no tak jak już mówiłam, szybko powoduje konflikty i większość wojen toczy się o jedzenie i o ziemię, nie? Więc no to, tak jak powiedziałam, apokaliptyczny odcinek, ale to jest taka wizja naprawdę bardzo niefajna i myślę, że też z tego względu, właśnie dlatego to, o czym dzisiaj rozmawiamy, jest dla mnie kontynuacją naszej poprzedniej rozmowy, no bo można się oburzać, że nam Unia Europejska każe jeść robaki, co jeszcze raz podkreślamy, nie każe, tylko pozwala, dopuszcza w jedzeniu.
Mhm.
Natomiast no, musimy te źródła białka i pożywienia różnicować, bo potem jeżeli nam zabraknie pomidorów, oczywiście mączka ze świerszcza nie zastępuje pomidora, tak, umówmy się, ale jakby no musimy mieć różne źródła witamin, białka i pożywienia i mówię tutaj naprawdę bardzo może sucho i lakonicznie o tym, że po prostu musimy zapewnić sobie dostarczanie substancji odżywczych do organizmu, bo oczywiście ja kocham jedzenie dlatego, że jest smaczne, że daje mi ogromną przyjemność, że jest, wiesz, sprawia mi komfort i jak mam zły dzień, to ciepły rosołek zawsze poprawi mi humor, ale jakby w ostateczności musimy myśleć o tym, że musimy się wyżywić i jakby myśląc o przyszłości i o tym, jak nasze środowisko i nasz klimat jest degradowany, musimy myśleć nie tylko o komforcie, bo jakby ten komfort można stworzyć na różne sposoby i jak przystosujemy się do jedzenia czy owadów, czy jakichś innych rzeczy, które dzisiaj są dla nas niewyobrażalne do zjedzenia, to zawsze będziemy w stanie je tak przyrządzić, czy stworzyć takie dania, które mimo wszystko będą smaczne i będą nam dawały tą przyjemność i komfort i będą nas też odżywiały, a jeżeli nie ma nic albo jesteśmy skupieni na jednej formie pożywienia, czy na mało zróżnicowanej diecie, na tych pomidorach, które, czy warzywach, które mają jakiś tam ograniczony asortyment i możliwości tego, gdzie rosną i na jakich zasadach, to po prostu sami sobie strzelamy w kolano, tak?
Mhm.
Bo każdy kryzys, każda, tak jak mówimy, anomalia czy zmiana w tym systemie spowoduje, że od razu nam czegoś zabraknie i nie umiemy sobie z tym poradzić.
Tak, i też to też wydaje mi się, że bardzo pokazuje, jak odbiegliśmy, nie wiem, w przeciągu dwóch pokoleń od sezonowości właśnie tych wszystkich warzyw i owoców, bo moim zdaniem, nie wiem, czy nasze mamy, a na pewno już babcie, nie jadły pomidora zimą i jesienią. Na te pomidory czekało się na, nie wiem, późną wiosnę czy tam lato i robiło się ewentualne przetwory z tych pomidorów, żeby w formie przetworzonej mieć właśnie na jesień i na zimę, ale nie było czegoś takiego jak zimą na kanapce pomidor w plasterku, że tak powiem.
Tak. Mhm.
Więc to też pokazuje, jak bardzo, no z jednej strony okej, fajnie, że mamy tą możliwość teraz zjedzenia tych pomidorów, czy nieraz sami stwierdzamy, że ten pomidor jest bezsmakowy i to nie jest ten sam pomidor, jeśli chodzi o walory smakowe, który zjadamy latem.
Tak.
Jak najbardziej tak, ale daliśmy sobie taką możliwość, stworzyliśmy to i nagle po prostu, nie wiem, w przeciągu 20 lat zapominamy o tym, jak to było nie jeść pomidora zimą i jest to, okazuje się, jakiś problem i dziwi nas ta cena. No już nie mówiąc o naszych wewnętrznych problemach gospodarczych i inflacji, która już jest pełnoletnia, więc no to wszystko się na to złożyło, ale no niestety wszystko się zmienia i wydaje mi się, że też musimy zacząć mieć z powrotem tą świadomość, że pewne ceny będą, pewne ceny produktów właśnie takich, nazwijmy to ogólnie tych wszystkich pomidorów, będą wyższe i albo będzie nas na to stać i kupimy sobie tego pomidora, chociaż może wcale właśnie, jak mówiłam, nie będzie nam smakował jak ten pomidor latem, albo nauczymy się żyć bardziej trochę w zgodzie z cyklu naszej przyrody, która już tak jest biedna i zakręcona, i zaczniemy pamiętać o tym, że zimą raczej nie zjemy dobrego pomidora, tak?
Mhm.
Lub nie powinniśmy jeść tego pomidora, albo w przetworzonej formie, którą, nie wiem, zrobiliśmy, że tak powiem, pod koniec lata sobie.
Tak, dokładnie. I jakby, to znaczy myślę, że też nie chodzi o to, że tam a teraz zabraniamy wam jeść pomidorów w zimie, tylko jakby, wiesz, nagle się okazało, że tak jak mówisz, tak się w ciągu dwóch pokoleń przyzwyczailiśmy do tego, że po prostu jak psu budzie należy mi się w grudniu świeży pomidor, że jak go nie ma, to takie mamy poczucie jakby, wiesz, zostały złamane prawa człowieka.
No nie, to właśnie tak, żeby znowu... Tak, tak. Tak.
To znaczy
Znaczy w sensie, że to bardzo to jest takie dla nas, bardzo nas dotyka.
tak, bardzo nas to dotyka i jakby, a to nie jest tak, że nie ma jedzenia, nie?
Tak.
I cieszę się, że powiedziałaś o tym bardziej takim zrównoważonym podejściu i sezonowości, bo ja oczywiście patrząc na cały ten konflikt i po prostu aferę, powiedzmy sobie szczerze, aferę wokół pomidorów i warzyw w ogóle na Wyspach Brytyjskich, czytałam niektóre wypowiedzi polityków.
Tak.
Znaczy nie, to po prostu też wiesz, co się działo, jak to przeszło przez świat polityki.
No. <chuckles> Tak. Mhm.
No bo oczywiście, no tak jak powiedziałyśmy, było wiele powiązań politycznych i to twierdzenie, że to spisek Unii Europejskiej w ogóle, czy tam jakieś tam po prostu polityczne podteksty były do tego przypinane.
Mhm. Tak.
No i jedna pani polityk z takiej strony bardziej konserwatywnej w Wielkiej Brytanii, mimo że jest konserwatywna, nie znam zbyt dobrze sylwetki tej pani polityk, bo polityka w Wielkiej Brytanii w ostatnich latach i zmiany premierów to po prostu tyle się tam działo, że ja już nie nadążałam.
Mhm. Mhm. <chuckles>
No ale ta pani nie jest premierem, znaczy premierem teraz w ogóle nie jest kobieta, ale no w każdym razie ona jest konserwatywną polityczką i ona powiedziała jedno zdanie, które oczywiście bardzo wiele osób w Wielkiej Brytanii oburzyło, a mnie nie oburzyło i mimo, że ona jest konserwatywna, to ja się z nią zgadzam, bo ona powiedziała słynne zdanie od kilku dni czy tygodni: jedzcie rzepę zamiast myśleć o sałatach i pomidorach.
Mhm. Mhm. A. <laughs> Ale tak, no to jest właśnie ta sezonowość.
Ale jest to bardzo trafne stwierdzenie, bo ona jakby powiedziała coś bardzo prostego: jedz coś sezonowego, coś lokalnego, bo rzepa rośnie u nas i można ją na zimę, tak jak dawniej na zimę się po prostu kupowało zapas ziemniaków, cebuli i masz rzepę i masz przetwory. I zresztą w zimie, no ja wiem, że my teraz mamy ogrzewanie i możesz chodzić, wiesz, w krótkich spodenkach, znaczy nie tej zimy, bo wszystko jest drogie, ale jakby właśnie jest to, że wszyscy mają poczucie, że przez cały rok trzeba jeść, czuć się jak na wakacjach, jeść lody, pić, wiesz, zimne szejki, jeść świeżego pomidorka i nie wiadomo co.
No.
No nie, mamy pewną sezonowość i jeżeli się tej sezonowości trzymamy, to po pierwsze dostarczamy do organizmu rzeczy, które i tak są odżywcze i prawdopodobnie nasze organizmy są do tego przyzwyczajone i jakby nawet jeżeli te rzeczy zimowe, że tak powiem, to jedzenie zimowe jest trochę cięższe, o czym też mówiłyśmy wielokrotnie, że właśnie w zimie jakieś tam pierogi, kapuśniaki i tak dalej, to jest cięższe, ale właśnie o to chodzi, że to jest takie cieplejsze, że to jest, wiesz, to jest właśnie to jedzenie, że jak jest tak, jak jest zimno i ponuro, to po prostu masz prawo sobie dołożyć trochę tłuszczyku i zjeść, wiesz, takie ciepłe po prostu pełne jedzenie, które pomoże ci tą zimę przetrzymać, a potem przychodzi wiosna, lato, rośnie lokalnie.
Mhm. Tak. Rozgrzewające, dostarczające energii zimą.
Ja nie mówię, że mamy zaprzestać, wiesz, w ogóle importu towarów spożywczych świeżych albo eksportu, bo my jako Polska też eksportujemy dużo, nasze jabłka, nasze wiele, no, nasz kraj jest krajem rolniczym, mamy bardzo dużo gruntów rolnych w Polsce, więc jakby Tu nie mówię o zaprzestaniu tego, ale zmiana tych proporcji i właśnie życie trochę bardziej tak sezonowo i zapewnienie sobie tego bezpieczeństwa żywnościowego poprzez uprawy odpowiednich warzyw i owoców na naszej ziemi, wiesz, lokalnie, to jest po prostu na plus z każdej strony i dla planety, i dla ludzi, i dla gospodarki, i dla ceny jedzenia.
Mhm.
I jakby to znowu wraca mi tutaj myśl z tej naszej rozmowy o owadach, gdzie jednym z argumentów naszych polityków bardziej konserwatywnych było to, że właśnie po co hodować owady, lepiej inwestować w nasze rodzime rolnictwo i wiesz, w naszą pszenicę.
Mhm. Tak.
Jasne, może w pszenicę, a może w rzepę, tak? Może po prostu zastępujmy mąkę mączką z robaków, ale za to hodujmy rzepę, którą się w zimie najemy i dostarczy nam substancji odżywczych, jeżeli nie będzie pomidorów, bo coś na południu Hiszpanii nie pykło, nie? Wiesz, jakby o to właśnie myślę chodzi w tym zróżnicowaniu źródeł pożywienia i substancji odżywczych dla nas jako dla ludzi, ale też jako dla w ogóle cywilizacji, nie?
Tak, tak. Mhm.
I no jakby rzadko się zgadzam z politykami konserwatywnymi, ale w przypadku tej pani zgadzam się, że w zimie naprawdę warto jeść rzepę zamiast myśleć o sałatkach i pomidorach.
Tak, ja szczerze mówiąc, ja wiem, że to trochę brzmi właśnie komiczno-absurdalnie, ale to jest to, co właśnie próbowałam ja też powiedzieć, że nie zapominajmy o tej sezonowości, że to, że mamy szklarnię i możemy tego pomidora w środku zimy wyhodować, to ogólnie powiedzmy nie jest nasz naturalny cykl przyrody i naturalne byłoby zjedzenie właśnie tej kapusty czy rzepy i szczerze mówiąc nie ma w tym nic złego. I nieraz też mówiłyśmy w naszych odcinkach związanych z jedzeniem, że ta sezonowość, że ta lokalność jest naprawdę, może wydawać się błahym, ale bardzo ważnym elementem i to, żeby do tego wracać i o tym pamiętać i wspierać tą lokalność i sezonowość, bo później nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, rodzą nam się takie absurdy jak to, że dziwi nas, że w sklepach mięso jest tańsze od warzyw i owoców.
Mhm.
I gdyby ktoś się zastanawiał, skąd to się bierze, to bierze się to stąd, że mamy miliardowe dotacje na to, żeby utrzymać, bynajmniej tam w poprzednich latach, chyba 2015-2020, na to, żeby utrzymać to mięso na odpowiednim poziomie jakby cenowym, bo inaczej płacilibyśmy 5 razy wyższą cenę niż tą, którą mamy obecnie na rynku. Więc to są sztucznie jakby obniżane ceny po to, żeby ludzie byli spokojni, że ich dalej na to mięso stać.
Mhm.
Więc nie dziwmy się ogólnie, że te mięsne produkty są tańsze od tych naszych od naszego dzisiejszego bohatera, czyli pomidorów. Bo są to niestety, że tak powiem, sztucznie stworzone ceny, które tak naprawdę, gdyby nie te dotacje, absolutnie nie miałyby racji bytów. I czy może wtedy bardziej byśmy się zastanawiali nad tym, co kupujemy i czy to jest wtedy tańsze i co jest tańsze i czy może zamiast tego kawałka mięsa warto kupić jakieś warzywa i owoce i czy może wtedy właśnie byśmy mniej tego mięsa spożywali? Bardzo możliwe. Czy oczywiście na pewno konserwatyści powiedzieli, no świetnie, to teraz nam zabraniają, bo mamy wysoką cenę. Na pewno, pewnie tak jak w przypadku tych wszystkich owadów i innych rzeczy, na pewno znowu byśmy mogły się naczytać świetnych, profesjonalnych i merytorycznych komentarzy z tym związanych. Niemniej jednak to wszystko kręci się wokół tej sezonowości i to, że pewne ceny są tworzone niestety sztucznie lub te ceny wynikają z tego, że wszystko inne też jest drogie. Czyli tak jak mówiłyśmy, utrzymanie tych szklarni, transport i tak dalej, i tak dalej.
Nie mogę się z tobą nie zgodzić, albo nie mogę się zgodzić bardziej, absolutnie masz rację i naszła mnie jeszcze jedna myśl. <laughs> Myśląc o sezonowości i o jedzeniu, które rośnie u nas w kraju i myśląc też o robakach, to na przykład ja jem robaczywe czereśnie, bo ja bardzo lubię czereśnie i ja po prostu nie zaglądam do nich, ja je po prostu jem, jak są dobre.
<laughs> No.
Więc odpowiadając na twoje pytanie z poprzedniego odcinka, mogę z pełną świadomością teraz powiedzieć, że tak, jadłam robaki w życiu, nieraz.
Wiesz co? <laughs>
Oczywiście nie zaglądałam, nie patrzyłam na nie. Nie, no to tak żartobliwie, ale jakby, no po prostu.
Powiem ci, że uważam, że też jednak skłamałam w poprzednim odcinku, bo uważam, że nieraz na pewno w mojej czereśni lub wisience były robaki, ale jak mówisz, były tak przepyszne, że ja już nawet nie patrzyłam, czy tam są, tylko jadłam.
Dokładnie.
Także widzicie.
Więc tak, to może być odpowiedź na po prostu nasze bezpieczeństwo żywnościowe w tym kraju. Czereśnie z robakami.
<laughs>
I jakby, wiesz, białko zwierzęce, wszyscy, którzy chcą jeść mięso w tym kraju, buch, mają tutaj robaczka, masz rodzimą hodowlę, jest też owoc od razu z witaminami.
Proszę bardzo. Tak.
Generalnie
2 w jednym. Same plusy, zero minusów.
właśnie rozwiązałyśmy jeden z najważniejszych problemów świata.
Też tak mi się wydaje. <laughs> Także no, jej, odhaczone.
W końcu.
Mogę iść po pomidory. No.
Tak.
<laughs> Więc słuchajcie, po prostu no nie ma co się jakby fiksować i jakoś niepotrzebnie, jakby to chyba moi rodzice powiedzieli, nakręcać się.
Tak.
Mamy takie zmiany, jakie mamy. Musimy się znowu po prostu przestawić. Pamiętajmy, że nasi rodzice pamiętają, jak to jest nie jeść pomidora zimą i też sobie świetnie poradzili i też byli zadowoleni. Bynajmniej taką mam nadzieję.
Dokładnie, ale pamiętajmy o tym, że właśnie może czasem brakować produktów spożywczych, tak jak to się stało w Wielkiej Brytanii. Znaczy nie pamiętajmy, tylko pomyślmy o tym, co się dzieje w Wielkiej Brytanii O opowieści ku przestrodze.
O.
Bo jeżeli po prostu nie zaczniemy akceptować tego, że musimy zmienić pewne rzeczy w funkcjonowaniu naszego społeczeństwa, no to po prostu takie sytuacje u nas też się mogą zdarzyć, a no, nie chcielibyśmy tego, żeby nam zabrakło jedzenia w jakiejkolwiek formie.
Też tak mi się wydaje.
Więc warto o tym pamiętać.
Pamiętamy, jak się czuliśmy, kiedy na z półek znikał papier toaletowy i mydło. Nie czuliśmy się z tym komfortowo, chociaż to nie było jeszcze jedzenie.
Tak, nie głodowaliśmy wtedy.
Nie głodowaliśmy. I oby tak zostało.
No. Oby tak zostało.
No dobra.
To chyba tyle.
Tak, z tą myślą was pozostawiamy. <laughs> To dzięki. Do usłyszenia.
Dzięki. Do usłyszenia.